Dzień dobry moi drodzy. W takim samym anturażu jak w poniedziałek, ale nagrałam od razu ten film za jednym zamachem, żebyście mieli też tutaj na środę. Opowiadałam o depresji w poniedziałek i opowiadałam też o tym, jak nasze jelita, nasza flora bakteryjna w jelitach, czyli nasz drugi mózg, jest bezpośrednio związana z naszym nastrojem i może wpływać to li to na wzmacnianie, li też na obniżanie częstotliwości epizodów depresyjnych. Mówiłam, że dziewięćdziesiąt procent serotoniny, czyli tego jednego z najważniejszych także z punktu widzenia depresji hormonu, neuroprzekaźnika, produkowana jest w jelitach. Jeśli my zatem wybijemy naszą florę bakteryjną, na przykład tymi nieszczęsnymi antybiotykami, wybijemy nasz mikrobiom, mikrobiom jelitowy, to zazwyczaj tego nie robię, ale tu nie mogę się opanować, to dupa blada, kochani. Po prostu jesteśmy, no już nie powiem tego drugi raz, gdzie jesteśmy. No w każdym razie musimy po takiej kuracji antybiotykowej, ale też na co dzień oczywiście też możemy się wspierać i wspierać nasze bakterie jelitowe. Możemy to robić, wspierać je probiotykami, prebiotykami albo synbiotykami. I co to dokładnie jest i jaka jest między nimi różnica, zaraz Wam to wszystko wytłumaczę. Tu jest Niunia, tu ja. Na początku probiotyki. Probiotyki co to jest? To są żywe mikroorganizmy, czyli to są te różne szczepy bakterii o korzystnym dla, yy, dla naszego organizmu działaniu. Yy, I tu nie ulega wątpliwości. Prebiotyki to są yy, niestrawne składniki, czyli węglowodany, głównie błonnik i skrobia, które ulegają fermentacji w jelicie grubym i w ten sposób stymulują prawidłowy rozwój flory bakteryjnej. I są to y, fruktooligosaccharydy na przykład, które znajdują się w miodzie. Jest to beta-glukan, ale przede wszystkim inulina, która jest na przykład w mniszku, w topinamburze, w cebuli, w czosnku, w porze, w cykorii, w ziemniakach, o których już wspominałam w filmie o witaminie C, że ziemniaki są naprawdę cudownym i bardzo y, dobrym dla naszego organizmu y, pożywieniem, a my się tak przed nimi bronimy i tak wystrzegamy. Ten mniszek ma bardzo silne naprawdę właściwości prebiotyczne. O mniszku będzie wiosną film na kanale, bo to jest cudowna roślina, często mylona w nazewnictwie głównie z, z mleczem, a to są dwie różne zupełnie rośliny, dwa różne zioła o ekstremalnie odmiennych właściwościach. Prebiotykiem jest też mleko matki, dlatego to jest takie, takie ważne w żywieniu niemowląt. Natomiast synbiotyki to są preparaty zawierające zarówno probiotyki, jak i prebiotyki.
Kochani, ostatnio można też słycha-, słyszeć o psychobiotykach. Taki termin funk-, funkcjonujący od y, niecałych dziesięciu lat. I są to zarówno probiotyki, jak i prebiotyki, które działają bezpośrednio na linii jelita-mózg, czyli y, y, jakby tutaj jest to powiązanie jelit z mózgiem. Mogą redukować y, y, poziom kortyzolu w naszym organizmie, zwiększać poziom serotoniny, zwanej popularnie hormonem szczęścia. Zmniejszają tym, sposób, y, ty, tym sposobem stres i zmniejszają stany zapalne. Były takie badania in vivo na myszach, bo powtarzam, badania in vivo to są na zwierzętach, in vitro zewnętrzne na probówkach, a badania kliniczne to są na grupie ludzi. I te badania in vivo na myszach wykazały, że psychobiotyki podane myszom zaiste zmniejszały ich zachowania lękowe, jakieś takie charakterystyczne. Natomiast kiedy usunięto myszom część nerwu błędnego, podane, podanie tych samych psychobiotyków nie miało na nie większego wpływu, czyli jak to z układem nerwowym te psycho-, psychobiotyki są związane. I do y, psychobiotyków zaliczamy głównie takie szczepy bakterii jak y, y, Bifidobacterium albo y, Lactobacillus, y, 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 o których na pewno już słyszeliście. A naturalne psychobiotyki znajdują się w fermentowanych produktach mlecznych, czyli w kefirach, w jogurtach, ale też w kiszonkach na przykład i w takich roślinach jak czosnek, cebula, cykoria czy szparagi. No to już teraz o probiotykach, synbiotykach, psychobiotykach wiecie wszystko. Nie ma to przed Wami tajemnic. Bardzo się cieszę, że mogłam nakręcić dla Was ten kolejny film i jeszcze raz serdecznie dziękuję Wam za wsparcie mojego kanału. Pa, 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 trzymajcie się ciepło, ściskam mocno.